Witam Was, ja jestem Xeramord, a w tym odcinku omówimy postać Karthus. The Dead Singer. Karthus jest to A P carry, tylko jest zdolny do dużego rozpierdolu w trakcie gry, jego ultimate tym bardziej. Jest to postać głównie po to, aby robić jak najwięcej damage'u. Przyjrzyjmy się jego skórkom. Jego pierwszą skórką jest to statua Karthus. Kolejną jest to e, Karthus Żniwiarz, a jego trzecią skórką jest to Karthus Pentakill. Najlepszą jest według mnie Grim Reaper Karthus, chociaż niektórzy twierdzą, że Pentakill albo statua. Przejdźmy do umiejętności. Jego umiejętnością pasywną e, wygląda tak: jeżeli zginie Karthus, to przez siedem sekund, tak jakby dalej żył, może używać umiejętności. Co jest bardzo przydatne, jeżeli zginęliśmy, a przeciwnik miał mało życia. Nie możemy używać summoner spelli, ale spellami możemy go zabić, na przykład Q. Jego umiejętność Q, Lay Waste, to jest taki, robi taki pół sekundy wybucha. Zadaje to bardzo duży damage. Przeliczniki są, o ile się nie mylę, zero przecinek siedemdziesiąt pięć A P, albo nawet jeden do jeden. Dawno nim nie grałem, więc nie wiem. Ale widzę, że zmienili wygląd jego spelli troszkę. Kiedyś to inaczej wyglądało. Jego umiejętnością W jest to Wall of Pain. Jeżeli ktoś przy, jeżeli jakiś przeciwnik lub minion przejdzie przez ten murek, jest mniej odporny na spele wszystkich teammateów. Dobre, jeżeli ktoś nam ucieka z teamfightu, rzucamy to, jest nie że spowolniony, to używamy ulta i go zabijamy. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda. Ta umiejętność. Tak. Taki murek tylko powstaje. Jego umiejętnością E, Defile, jest to Karthus robi naokoło się taką wódkę, która sekundy bierze ileś tam many i zadaje tam ileś tam damage'u. Jest to bardzo dobre do zbierania dużych grup minionów oraz do robienia kampów, na przykład wraithów, wolfów, blue buffa. Chyba że Dragona też widzimy, że mają problem, no to rzucamy murek, niech przez niego przyjdzie, używamy E i masakrujemy go Q. Jego ultimatem Requiem Po trzech sekundach Karthus zadaje każdemu przeciwnemu czempionowi damage. Jest to umiejętność, która pozwala nam w trakcie teamfightu przesądzić szale bądź po. Widzimy, że po teamfighcie my zginęliśmy, duża część przeciwników ma mało życia, używamy ultimate'a i zgarniamy kille lub asyst. Zależy, czy ktoś nie miał na sobie czegoś, na przykład krwawienie, podpalenie. Przyjrzyjmy się tej umiejętności. Jest to ultimate, który może nas uleczyć, jeżeli z-, uleczyć, jeżeli z-, będziemy mieli przedmiot na spellvampa. Przejdźmy zatem do przedmiotów polecanych. Jest to kryształ na manę, który jest bardzo przydatny, gdyż możemy naszym E długo pracować na załączonym. B-, Berła Archangela też dobrym, ponieważ mamy mana regen, ability power i dodatkową manę. Oraz za każdego last hita dostajemy cztery many i to się stakuje do tysiąca many maksymalnie. Buty na penetrację wiadomo, aby zwiększyć damage output. Rod of, Rod of Ages, jeżeli mamy mały survival oraz chcemy więcej many. Rabadon's Deathcap, aby zwiększyć nasz damage output ze wszystkich spelli. No i Void Staff, jeżeli ktoś buduje się przy, na Magic, um, odporność na magię, o. To nam też pozwala szybko go wyeliminować. Na Dominion build jest, powiem, że identyczny, oprócz tego, że jest tu Rylai zamiast e, wiek, e, różdżki wieków. Ponieważ tutaj jest bardziej potrzebny survi, którego jest znacznie widać. Tu jest czterysta pięćdziesiąt healtha, ale znowu pięćset mana, a tu jest tylko health. Ale znowu Rylai pasywnie yy, redukuje ten po, yy, prędkość poruszania się. Więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Ja się z wami żegnam. Dziękuję. Do widzenia.